Jedziemy na sanki! Kuba Guzik! Guzik wolny jest jak ptak. Ha, ha, ha. Pan Guzik!
Pan Guzik.
Ahoj! W czas burzy chwyta w żagle wiatr. O, na luzie! Pan Guzik!
Nieduży.
Pan Guzik! Sztorm do kwadratu!
Bój się piratów!
Oj, bo będzie źle! Księżniczko zaraz!
Smoki się czają!
Lecz odnajdę cię! Pan Guzik!
Hej, Kuba!
Kuba Guzik! Guzik tyle przygód ma! O, pan Guzik! Nieduży! Kuba Guzik! Guzik radę sobie da! Na luzie! Pan Guzik!
Pan Guzik.
Pan Guzik!
Przygody Kuby Guzika.
Pan Guzik!